Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się tematem, czy do kotła na drewno potrzebny jest bufor. Zapraszam do oglądania. Bufor. Do czego służy? Bufor służy przede wszystkim jako magazynowanie nadmiaru energii, którą wytwarza nasze urządzenie grzewcze. Czy to jest kocioł na drewno, kocioł na pelet, czy pompa ciepła. Stosuje się takie coś jak bufor. Czy on jest konieczny? Jeśli montujemy nasze urządzenie grzewcze, akurat w tym wypadku kocioł na drewno, na przykład na dotację, to jest to wpisane już, że tak powiem, w wymogi dotacji, czyli musi być założony, zainstalowany taki bufor w naszej instalacji. A z praktyki, czy powinien być? Dawniej montowano kotły bez bufora, grzały, działały i było wszystko ok. Natomiast nikt się nie zastanawiał nad ekonomią wtedy tego urządzenia, ponieważ drewno jest takim paliwem, którego nie możemy zbyt szybko zatrzymać, czyli jak już nam się rozpali w naszym kotle, nie pstrykiemy palcem i nie zatrzymamy tego urządzenia, tylko to cały czas nam, jakby powiedzieć, zwiększa moc swoją, znaczy moc nie moc, tylko zwiększa się temperatura w naszym kotle. Natomiast w momencie, kiedy już zaczyna brakować tego opału, jakim jest drewno, zaczyna troszeczkę nam schodzić z temperatury. Więc nikt się nie zastanawiał, że część, nadmiar tego ciepła wyrzucamy, tak sobie można powiedzieć, w powietrze. I dlatego zaczęto montować bufory. I po to przede wszystkim służy bufor, żeby zwiększyć ekonomię spalania w takim kotle, jakim jest kocioł na drewno. Czyli w prosty sposób mówiąc, rozpalamy w kotle na drewno. Nasz budynek ma jakieś zapotrzebowanie na energię. Tą energię najpierw oddajemy, no inaczej, zależy jeszcze jak zamontujemy bufor, ale w większości jest tak, że dogrzewamy bufor, dochodzi już nam do jakiejś tam temperatury, przechodzi nam już grzanie na mieszkanie. I najpierw nasycamy nasze mieszkanie energią i w momencie, kiedy grzejniki nam się skręcą, podłogówka się zakręci, no wtedy jeszcze mamy zład drewna w naszym kotle, a nie mamy co z tym zrobić, więc dalsza część energii jest magazynowana właśnie w buforze. W momencie, kiedy bufor już się nasyci, kotle zaczyna nam wygasać, czyli nie dokładamy drewna, wtedy kocioł nam się zatrzymuje i działa nam tylko i wyłącznie bufor, czyli wtedy ta energia, którą zmagazynowaliśmy w naszym buforze, woda jest do określonej temperatury, wykorzystujemy ją do ogrzewania naszego mieszkania. Czyli piec sobie stoi, przepraszam, kocioł, bo piec to mówi się potocznie, kocioł mówi się bardziej fachowo. I wtedy kocioł jest zatrzymany, po prostu nie pracuje, a energię cały czas wykorzystujemy z naszego bufora. I po to jest właśnie i do tego służy bufor.
aby właśnie tą energię przekazać w odpowiednim momencie, a przez co mamy taką korzyść, że zużywamy mniej paliwa, w tym wypadku drewna, w naszym kotle na drewno. Teraz już kotły na drewno nie są też zwykłymi kotłami, tak zwanymi zasypać i dokładać sobie co godzinę, co pół godziny, co 2 godziny. Teraz kotły wszystkie są kotłami o budowie kotła zgazowującego drewno. Czyli ten zład musimy najpierw cały założyć, dlatego tej energii mamy dość sporo w naszym urządzeniu i po to służy bufor, aby odebrał tą energię, nie zagotował nam, mówiąc potocznie, naszego urządzenia grzewczego, jakim jest kocioł, i żeby z instalacją nic się więcej nie wydarzyło. I to jest cała teoria, dlaczego powinien być bufor, a dlaczego można go nie montować. No można go nie zamontować, natomiast wtedy trzeba strasznie uważać w związku z tym, że gdzieś ten nadmiar energii musi po prostu zostać oddany. W momencie, kiedy zakręcą nam się grzejniki na termostatach, może być problem i zacznie się woda gotować. Więc dlatego korzystajmy z bufora do kotła na drewno. Dziękujemy, że byliście z nami w naszym kolejnym odcinku, oglądaliście go do końca i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę. Jeżeli macie jakiś pomysł na kolejny odcinek, dajcie znać w komentarzach. Zapraszam serdecznie.